Cześć, jesteśmy Klasztorniacy!
W naszej reakcji łańcuchowej użyliśmy naprężenia katapulty, która wystrzeliła kulkę, wahadło, które prętem metalowym uderzyło w samochód, spychając go na równię pochyłą.
Samochodzik zjeżdża po równi pochyłej, a wstążka magnezowa trafia w płomień palnika. Zachodzi reakcja spalenia magnezu, przy której powstaje duży płomień, który jednocześnie przepala sznurek podtrzymujący pierwszą kulkę z kołyski Newtona.
Następnie, kiedy odchyla się ostatnia kulka, przekazuje ona energię kolejnej, która stacza się po rynience, wrzucając po drodze naczynka z od-, specjalnymi odczynnikami, które zabarwiły roztwory. W reakcji użyliśmy chlorku żelaza trzy, który utworzył barwne związki kompleksowe.
Kulka ruchem wahadłowym uruchamia domino. Ostatnia kostka domina zapala lampkę. Lampka ładuje panel solarny, dzięki czemu uruchamia się wiatraczek.
Uruchomiony wiatraczek strąca kulkę, która przechyla probówkę. Spływająca woda jest katalizatorem reakcji magnezu z jodem.
Dziękujemy za uwagę!